Interesuje mnie bardzo Komisja Edukacji i to, co się dzieje w szkolnictwie wyższym. O tym miałam przyjemność dzisiaj rozmawiać w liceum, który skończył pan poseł i prawdopodobnie dobrze skończył, bo nie wiadomo, gdyby skończył inne liceum, czy dałby sobie radę na studiach, a tu, mając dobrych nauczycieli, jak widać, wyszedł na ludzi. Była wspaniała młodzież. Ja uważam, że polska młodzież jest najlepszą młodzieżą teraz w Europie. I tu mamy wielkie szanse też odegrać taką rolę wiodącą w Europie. Szkolnictwo mamy słabe, wyższe. Tu mam też swoje zdanie. To musimy się uczyć od innych. Może od Ameryki, od której tak lubimy się uczyć. Znaczy, Unia Europejska, ja byłam zawsze za wejściem Polski do Unii Europejskiej. Bardzo się cieszę, że 2004 rok był takim rokiem, który nam otworzył drzwi i zniósł granice. Później, co prawda. Nie wyobrażam sobie Polski bez Unii Europejskiej. Ludzie zadecydowali w Polsce, że Polska ma być w Unii Europejskiej. Ja mówię to inaczej. Ludzie, Polacy wiedzą, że Polska jest częścią Europy. Nie wyobrażali sobie, żeby nie być w tej Unii Europejskiej. To jest związek, który wymaga reformy, wymaga więcej rozmowy, wymaga też słuchania nowych, słuchania tych pomysłów, którzy mają nowe państwa członkowskie. Ta stara gwardia Unii Europejskiej musi się też umieć uczyć się od nas, od naszej młodzieży też. I to oczywiście, że są problemy różnego rodzaju nieporozumienia. Unia Europejska jest tak naprawdę, że nie jest żadnym państwem, tylko jest na podstawie różnych umów takim związkiem. Czy z tego wyjdzie państwo, to dopiero przyszłość. I oczywiście, że traktat lizboński jest krok ku temu. Bez wątpienia jestem za podpisaniem traktatu lizbońskiego i Nigdy nie byłam przeciw, natomiast uważam, i to może gdyby ktoś z Państwa zadawał pytanie, dlaczego wstrzymałam się od głosu głosując, uważam, że mają prawo i w Europie, i w Polsce do wypowiedzi eurosceptycy. To jest bardzo ważne. To jest warunek w ogóle istnienia dobrej Unii. Jeżeli eurosceptycy też mają prawo do wyrażania swoich poglądów, to nie zawsze się udaje nawet zrozumieć politykom. Tu mam żal do niektórych polityków Platformy Obywatelskiej, którzy nie widzą w tym potrzeby, żeby mieć taką dyskusję. Dla mnie też, jeżeli już ostatnie, bo mam nadzieję, że macie pytanie, tu bym konkretnie odpowiadała, euro jest dla Polski potrzebne. Im szybciej, tym lepiej, ale bez pośpiechu. To jest bardzo ważne. Znaczy nie jest tak, że za wszelką cenę chcemy tę walutę mieć u nas jak najszybciej. Bo niesie to ze sobą też ryzyko różne. Możemy o tych ryzykach rozmawiać, powinna być dyskusja. Nic nie mam przeciwko temu, żeby było referendum, ale to referendum musi być poprzedzone kampanią informacyjną. Tego u nas brak. Znaczy brak u nas prawdziwej dyskusji. Mam nadzieję, że to się zmieni. Że teraz Donald Tusk po tym, jak popełnił gafę, ja nazywam to gafą, popełnił gafę w Brukseli, nie chcąc widzieć tam prezydenta. Mam nadzieję, że się uczy na tych błędach i ta Unia Europejska będzie właśnie lepsza dzięki głosom polskiej opozycji, która jest bardzo krytyczna wobec Rosji, bardzo krytyczna jest też wobec też różnych poczynań państw rozwiniętych w czasie kryzysu, że na przykład, no nie wiem, sprawa stoczni, no, która was dotyczy tu, a jak to było rozwiązywane, czy w dalszym ciągu próby rozwiązania to we Francji, czy w Niemczech, jeżeli bronią swoje firmy, w jaki sposób oni postępują. Znaczy, tu jest potrzebna wielka dyskusja i nie wystarczy, żeby ktoś lubił w Unii Donalda Tuska, bo on się chwali tym, to jest bardzo dobrze, że go lubią, ale jest potrzebna też rozmowa i mam nadzieję, że my jako opozycja właśnie jesteśmy gwarantami tej rozmowy. Czasami nieprzyjemnej. No tyle może. Znaczy, to tak właśnie chciałam tak w skrócie powiedzieć, dlaczego w Unii Europejskiej jestem jako komisji i jakie tematy w ogóle poruszam.
My w temacie konferencji przewidzieliśmy też pytania dotyczące właśnie szans i zagrożenia i myślę, że Państwo jako dziennikarze tutaj, jeżeli jakiś z tych bardziej szczegółowo coś interesuje, czyli sprawa stoczni, sprawa pakietu klimatycznego, wprowadzenia euro, to prosimy po prostu o pytania.
Pani poseł, Piotr Ostrowski, Telewizja Polska. To zacznijmy od Stoczni Gdynia. Czy pani zdaniem rząd czyni wystarczająco dużo, by tę stocznię uratować, by ona przetrwała i jaki ma pani stosunek do decyzji Unii Europejskiej, która decyduje o losach stoczni de facto?
Na pewno pan poseł Kozak wie więcej na ten temat. Znaczy ja mam to szczęście, siedząc obok pana posła, jestem regularnie informowana, co się dzieje w Gdyni. Mi się wydaje, że to są zaniedbanie kilku rządów pod rząd i polski rząd ostatni też się obudził trochę za późno. Trzeba było od razu się obudzić i zwalenie winy na poprzedni rząd to jest po prostu słabość tego rządu. Znaczy, w ten sposób to się nie rozgrywa. Ważne sprawy dla Polski nie powinny być tak rozgrywane, winiąc naprawdę, nie wiem, jak w rodzinie, nie wiem, żeby żona skarżyła się na męża cały czas na zewnątrz. To nie daje żadnych dobrych efektów i to jest na pewno bardzo złe poczynanie rządu. Teraz chyba się opamiętał trochę i jest powściągliwy i szuka współpracy z opozycją, także to jest dobry sygnał w dobrą stronę.
Ja może jeszcze odniosę się do stoczni. No warto tutaj prześledzić, co aktualnie teraz się dzieje w stoczni, bo wiemy o tym, że mamy kryzys gospodarczy. Ostatnio, coś nie działa. Ostatnio jednym z priorytetów Komisji Europejskiej jest walka przede wszystkim o miejsca pracy, walka ze skutkami społecznymi tego kryzysu. Unia Europejska dofinansowuje banki, czyli udziela w pewien sposób pomocy publicznej, a z drugiej strony bardzo krytycznie podchodzi do naszych stoczni, do przemysłu stoczniowego. I to budzi przynajmniej moje tutaj i pani poseł zdziwienie, dlaczego tak jest. Mowa jest teraz o specjalnej specustawie, która dla mnie jest to ustawa jakby niepasująca w ogóle do realiów polskiej i polskiej gospodarki, bo to już nie będę wchodził jakby w szczegóły. Generalnie chodzi o to, że zawirowania wokół stoczni są bardzo niepokojące.